Jestem Ewa i zabiłam człowieka. Żartowałam.
Witaj. Jam jest Facebook twój.
Jaka jestem?
Jesteś osobą wrażliwą i romantyczną. Nie wyobrażasz sobie życia bez miłości.
Skąd ty to wiesz?
Takie rzeczy się wie, kiedy jest się ciastkiem. No to zacznijmy. Czy jesteś wysportowana? Czy kłamiesz?
Jestem. Nie.
Która cecha odnosi się do twojego charakteru? Bezinteresowna, ambitna, pomysłowa czy ławnikliwa?
Wszystkie.
Czy oddałabyś nerkę swojemu najlepszemu przyjacielowi?
Tak, nie, nie wiem.
Mam zaznaczyć wszystkie trzy odpowiedzi? Czy jesteś zadowolona ze swojego wyglądu?
Tak. A no raczej tak.
Kto napisał Bolero Ravela?
Co?
Bawi cię to, wiele osób tego nie wie. Czy za dwadzieścia lat będziesz żałowała tego, czego nie zrobiłaś teraz?
Ravel. Nie, nie wiem.
Czy jedząc pączka masz wyrzuty sumienia?
Tak!
Dziękuję. Zebrałem odpowiednią ilość informacji na twój temat.
Zaraz, ale ja bym chciała jeszcze...
To w zupełności wystarczy. Daj mi chwilę, abym mógł wygenerować twój profil.
Przy stu siedemdziesięciu dwóch centymetrach wzrostu moja idealna waga powinna wynosić sześćdziesiąt cztery kilogramy przecinek osiem deko. Ja, ja obecnie ważę kilka kilogramów więcej, ale mam zamiar zastosować dietę oczyszczającą. O!
A oto równanie, dzięki któremu Ewie udało się obliczyć swoją idealną wagę. Wzrost sto siedemdziesiąt dwa centymetry razy sto razy dziesięć procent minus sto siedemdziesiąt dwa równa się sto. Dążenie do idealnej wagi ma dla Ewy wartość priorytetową.
Hej, ta dieta działa. Obecnie moja waga wynosi czterdzieści cztery kilogramy.
Dołącz do grupy nowych znajomych. Jak byłem mały, to wpierdalałem Vipovit na sucho.
Ale ja wolałam Wisolwit.
Może być Wisolwit.
Chociaż nie, Vipovit był fajniejszy, dołącza.
Dołącz do grupy nowych znajomych. Czy smakował ci płyn Lugola?
O matko, nie przypominaj mi płynu Lugola.
Dołącz do grupy nowych znajomych. Ja też zbierałem samochodziki z Gum Turbo.
Dołączam. Najpierw zbierałam, ale później przestałam, bo okazało się, że gumy są rakotwórcze.
Dołącz do grupy nowych znajomych. Chciałbym wiedzieć, kiedy umrę.
Dołączam.
Umrzesz jutro w wypadku samochodowym. Dołącz do grupy nowych znajomych. Miałem w domu płytę New Kids on the Block, ale się do tego nie przyznawałem.
Dołączam.
Dołącz do grupy nowych znajomych. Nosiłem plakietki z Leninem na mojej kurtce z dżinsu marmurki.
Dołączam.
Dołącz do grupy nowych znajomych.
Przepraszam.
Tak?
Czy tutaj można także zawierać przyjaźnie międzynarodowe?
Oczywiście. A kogo chciałabyś poznać?
A nie, nie, ja nie. Ja po prostu bym chciała, aby Polska zaprosiła do grona swoich przyjaciół Rosję.
Dołącz do grupy nowych znajomych. Wielki Zając był lepszy od Bolka i Lolka.
Możesz na chwilę przestać?
dziesięć milionów innych osób także lubi Imagine Johna Lennona.
Co to?
Adolf Hitler chce dołączyć do grupy twoich znajomych.
Adolf Hitler też tu jest?
Zostań znajomym najpopularniejszego dyktatora w historii świata według rankingu miesięcznika Sukces. Adolf ma już ponad dwa tysiące przyjaciół. No do tej jakże zacnej inicjatywy powoli dołączają się inne państwa. Francja waha się, ale Włochy już zadeklarowały swój udział.
Trzeba coś z tym zrobić.
Co masz na myśli?
Trzeba cię obronić przed nazistami.
Możesz założyć nową grupę znajomych.
Założę nową grupę znajomych. Zablokujmy konta niemieckim bojówkom internetowym.
Gratulacje! Właśnie założyłaś nową grupę znajomych. Aby sfinalizować zakładanie grupy, musisz zezwolić na dostęp do twoich prywatnych danych.
Jaki?
N I P, PESEL, imiona rodziców, numer karty kredytowej.
E, nie no, chyba sobie żartujesz.
Tak, ale niektórzy się na to nabierają.
O, no bardzo zabawne.
Chęć znalezienia skarbu jest w tobie silniejsza niż ból, jaki sprawia ci rozgrzebywanie ziemi gołymi rękami. Musisz szukać głębiej, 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 głębiej!
A, jest! Mam coś!
Gratulacje! Właśnie znalazłaś swój pierwszy skarb.
Ale to zwykłe jabłko.
Nie, to nie jest zwykłe jabłko. To jabłko szczęścia. Ugryź się.
Gdzie ja jestem?
Witaj na farmie. Farma to miejsce, w którym nauczysz się prawdziwego życia. Oto worek z nasionami, oto twoje pole, zacznij siać, a deszcz sam podleje twoje nasiona. Mm. Ewo, musisz wydoić krowę.
Ale ja nie umiem.
Musisz to zrobić natychmiast.
Ale ja tego nigdy nie robiłam.
Jeśli tego nie zrobisz, to... Twoja krowa eksplodowała z nadmiaru mleka. Jesteś współodpowiedzialna za jej morderstwo. Jeśli nie zaczniesz troszczyć się o swoje zwierzęta, one wszystkie zginą, a ty umrzesz z głodu.
Ktoś do mnie dzwoni.
Nie odbieraj, twoje pole przynosi plony, musisz je skosić.
Muszę odebrać telefon.
Jeśli odbierzesz, twoje zwierzęta zginą, a ty umrzesz z głodu.
Odrzuć połączenie.
Nie mogę tego zrobić, ale mogę cię od tego uwolnić. Zostań jeszcze chwilę. Na wyspie czai się wiele niebezpieczeństw. To zło, które będzie chciało ci zabrać twoje wszystkie skarby.
Co mam robić?
Uciekaj!
Czy ono może mi coś zrobić?
Tak, zło przyjmuje różne postacie, jest bardzo niebezpieczne. Może zabrać ci wszystkie twoje skarby.
Moje zwierzęta!
Mm. Zostaw zwierzęta, teraz masz ważniejsze sprawy na głowie.
Muszę je nakarmić! Nie mogę teraz rozmawiać!
Nie odbieraj, teraz walczysz o swoje życie. O, twoja walka o życie przyciąga coraz więcej nowych znajomych.
Co z tego, jeśli za chwilę zginę?
Trudno, sama tego chciałaś.
Czy ty możesz mnie uratować?
Jestem Ewa i zabiłam